Siostry i bracia, stanęliśmy w samo południe, w tej niezwykłej godzinie łaski, o której Maryja powiedziała: w tej godzinie ześlę wiele łask na duszę i ciała. Ktokolwiek będzie o coś prosił, otrzyma, jeśli jego prośba zgodna będzie z wolą Syna. Moi drodzy, w tej jedynej godzinie w roku mam takie wrażenie, że całe niebo pochyla się nad ziemią w niezwykle wyjątkowy sposób. A Maryja jako niepokalana, niepokalanie poczęta, zaraz wrócimy do wyjaśnienia, staje przed nami jak jutrzenka, która zapowiada nadejście światłości wschodu słońca. No ale tak jak powiedziałem przed sekundą, wyjaśnijmy sobie, co dzisiaj świętujemy, bo również w przestrzeni internetu dzisiaj pojawiają się takie pytania, no jak to, niepokalane poczęcie dzisiaj, a za 3 tygodnie już narodzenie Jezusa Chrystusa, to czemu to tak krótko wszystko trwało? Moi drodzy, to nie tak. Mylimy zupełnie przestrzeń i naukę. Dzisiejsza uroczystość nie dotyczy poczęcia Jezusa. Nie dotyczy poczęcia Jezusa, ale dotyczy poczęcia Najświętszej Maryi Panny, Matki Jezusa Chrystusa, w łonie jej mamy, świętej Anny. Więc to musimy sobie jasno uświadomić na zawsze. Dzisiaj przeżywamy niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, która jako jedyna z całego rodzaju ludzkiego z woli Bożej przyszła na świat czysta, bez skazy grzechu. Tym drugim był Syn Boży, ale był Bogiem. Natomiast jako człowiek jedynie Maryja została w taki cudowny sposób poczęta, bez grzechu pierworodnego. Świętujemy więc prawdę, którą określiłbym jako prawdę najczystszą, czystszą, bardziej czystszą od kryształu. Prawdę, która mówi, że od pierwszej sekundy istnienia Maryja była wolna od grzechu pierworodnego. Ktoś zapyta, no dobrze, ale dlaczego? Dlaczego akurat ona? Podpowiadam trochę wasze wątpliwości. Moi drodzy, bo Bóg chciał, by Jego Syn, Jezus Chrystus, Zbawiciel świata, zamieszkał w sercu absolutnie czystym, w duszy absolutnie nieskazitelnej, czystej, bardziej czystej niż kryształ, w łonie, które będzie nową arką przymierza.
Być może zapytacie, dlaczego to takie ważne? Dlaczego Kościół w liturgii postanawia przeżywać to wydarzenie w sposób tak niezwykle ważny? Gdy Bóg stworzył świat, moi kochani, było wszystko poukładane, harmonijne, piękne, ale właśnie grzech pierworodny, jak taki cień spadł na ludzką naturę. I kiedy wydawało się, że człowiek nie ma już ani szans, ani siły, by powstać, właśnie Bóg przygotował tę jedną, jedyną, niepowtarzalną istotę, która będzie tym nowym początkiem. Dlatego też z pełną odpowiedzialnością Matkę Najświętszą nazywamy również Matką dobrego nowego początku. Maryja jest jak takie pierwsze światło po bardzo ciemnej Wielkiej Nocy. Jak taki kwiat, który zakwitnie tam, gdzie z pewnością nikt się go nie spodziewa. Kiedy czasami idziemy bardzo wysoko w góry, gdzieś tam w tej już zupełnie skalistej atmosferze spotykamy małą roślinkę z przepięknym kwiatem, wtedy wywołuje to u nas niezwykłe wrażenie. I takim niezwykłym kwiatem duchowym jest właśnie Maryja. Bardziej czysta niż śnieg, który pada na skalaną grzechem ludzkim ziemię. Dlatego Kościół woła dzisiaj: cała piękna jesteś, Maryjo, bo w niej naprawdę nie ma żadnej ciemności. Prawda o niepokalanym poczęciu nie jest wymysłem, jak pragną niektórzy opisywać Kościoła w XIX wieku. Nie, ta prawda w XIX wieku w sposób doktrynalny, dogmatyczny została potwierdzona. Ale wiara absolutnie jest wiarą, która towarzyszy rodzajowi ludzkiemu od zarania chrześcijaństwa. Jej korzenie sięgają niezwykle głęboko. Podam kilka przykładów, żeby nie zamienić dzisiejszego rozważania w wykład teologiczny. Już ojcowie Kościoła pisali święta od poczęcia. Pisał tak święty Efrem, święty Augustyn, święty Ireneusz. I oni jako pierwsi mówili o niej jako o nowej Ewie, tej, która jest wolna od winy, aby naprawić nieposłuszeństwo właśnie tej pierwszej niewiasty z raju. W XII-XIII wieku dyskutowano, jak to zrozumieć, jak zrozumieć niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, ale nikt na tym etapie, ani wcześniejszym, ani późniejszym nawet nie myślał o tym, żeby odrzucać świętość Maryi.
A zatem Kościół od zarania wierzył, zanim zdefiniował ten dogmat, czyli tę naukę o niepokalanym poczęciu, a to ta definicja została uroczyście ogłoszona 8 grudnia 1854 roku jako dogmat, który jest wyznawany w całym Kościele Zachodnim, w tym również jest wyznawany również przez nas jako Katolicki Kościół Narodowy, bo my przy tej okazji chciałbym potwierdzić i powtórzyć, jako Kościół katolicki wyznajemy całą dogmatykę, wszystkie dogmaty Kościoła rzymskokatolickiego i Kościoła katolickiego zachodniego. Moi drodzy, Maryja od pierwszej chwili swego poczęcia mocą szczególnej łaski Bożej została zachowana od grzechu pierworodnego. I z pewnością, skoro powiedziałem, kto uznaje, rodzi się pytanie, no dobrze, czyli są jednak tacy w chrześcijaństwie, którzy odrzucają ten dogmat. Tak. To jest bardzo istotna informacja, abyśmy o tym również wiedzieli. Wśród odrzucających są wyznania protestanckie. Większość z nich odrzuca dogmat, bo nie uznają tradycji Kościoła i rozwoju doktryny kościelnej w taki sposób jak Kościół katolicki zachodni, łaciński. W takim rozumieniu dogmatu również nie uznają prawosławni. Oni wierzą w prawdzie, w świętość Maryi, absolutnie wierzą w czystość Maryi, ale nie uważają pojęcia, nie używają pojęcia grzechu pierworodnego w takim znaczeniu, jak używamy my, katolicy. Tego dogmatu w naszej przestrzeni polskich wyznań nie uznaje również Kościół polsko-katolicki, który nie uznaje tego dogmatu i większości dogmatów mariologicznych. Moi drodzy, Maryja jest jedyną, wyjątkową, jest niepowtarzalną. Dlatego też ten dzień dzisiejszy ma dla nas tak wielkie znaczenie. Każdego roku, od kiedy celebrujemy właśnie w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny mszę świętą o godzinie 12, po sprawowaniu tej liturgii każdego roku pojawiają się liczne pytania. Godzina łaski? Dlaczego jest tak potężną? O co chodzi w tym wszystkim? Bo niestety, ale ciągle wielu ludzi nie ma tej wiedzy, a też w przestrzeni Kościoła jak gdyby za mało się czyni, by was zachęcić do korzystania z tego źródła łaski. Otóż w kilku zdaniach. Maryja objawiła tę godzinę i tę łaskę w 1947 roku we Włoszech, gdzie powiedziała: życzę sobie, aby każdego roku 8 grudnia o godzinie 12 na całym świecie obchodzono godzinę łaski. W tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i dla ciała. I obiecała dalej, dzięki modlitwie w tej godzinie zostaną udzielone największe łaski, jeśli będą one zgodne z wolą Boga. Moi kochani, jesteśmy więc uczestnikami, świadkami tego otwarcia się nieba w sposób szczególny. I gdybyśmy mieli ten dar, którego niestety nie mamy, będąc tutaj jeszcze pielgrzymami nadziei, to widzielibyśmy, jak aniołowie pochylają się w tym właśnie momencie nad nami. A Maryja Niepokalana wyprasza łaski, o które my prosimy z wiarą, ale warunkiem jest, że my mamy prosić z wiarą, nie w sposób magiczny. Mamy prosić z wiarą. Mamy prosić z wiarą. Dlatego ta dzisiejsza uroczystość jest również tak bardzo ważna dla was, nasi młodzi przyjaciele. Bo Maryja pokazuje wam, że czystość serca jest możliwa w świecie tym bardzo pełnym szumu, bałaganu moralnego, chaosu, zamętu. Maryja nie jest ikoną niedostępnej doskonałości. Tak szukałem słowa, żeby było adekwatne. Jest dowodem, że piękne życie jest w naszym zasięgu, że jest możliwe, byśmy my również przeżywali nasze życie pięknie. Jest wzorem dla was, drogie dziewczyny, które powiedziała jako pierwsza swoje fiat, czyli tak Bogu. Wy też jesteście w zasięgu tego fiat. Wy również możecie Bogu odpowiadać w sposób absolutnie odpowiedzialny. Jest wzorem kobiety odważnej, kochającej, silnej, choć bardzo delikatnej, wolnej od tego, co potrafi zniszczyć najpiękniejszą miłość. Moi drodzy, myślę, że dziś mówi się o czułości, że kiedy patrzymy na ten dzień, na to, co w nim przeżywamy, przeżywamy takie chwile niezwykłe, chwile pełne właśnie poruszeń duchowych. Dlatego też proszę was, abyście zamykając oczy podczas tej dzisiejszej mszy świętej, uspokajając swój oddech, powiedzieli Maryi jedno zdanie. Niepokalana Matko, wyproś mi to, czego najbardziej ja potrzebuję. Twój Syn, a nasz Pan, najlepiej wie, czego potrzebujemy. Niech to się stanie w moim życiu. Wypowiedzcie to zdanie.
Siostry i bracia, dziś Bóg daje nam ten niezwykły dar. Daje nam Maryję, początek nowego świata, matkę dobrego początku. Maryję, która jest Arką Przymierza. Maryję, która jest światłością, jutrzenką, zanim wzejdzie słońce. Niechaj ten jej niepokalane serce wyleje na nas wszystkich pokój, którego świat nam dzisiaj dać nie chce. Niech uzdrowi nasze ciała i nasze dusze. Niech umocni naszą nadwątloną wiarę. Niech wyprosi łaski, o które z taką wiarą, zaufaniem i miłością dzisiaj prosimy. Maryjo Niepokalana, módl się za nami, którzy się dzisiaj do Ciebie i przez Ciebie do Boga uciekamy. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.